Słuchajcie, minął rok, bo mamy 17 września. Dom jest skończony, stan surowy zamknięty. Dom jest przepiękny. Pan Tadeusz jest najcudowniejszym pracownikiem firmy Filjan. Serdecznie go pozdrawiam. Gdyby nie on, to już bym w wariatkowie wylądowała, ale udało się, dopięliśmy projekt i jest pięknie. Zobacz, jaki mój dom jest piękny. Znaczy, on jest cudowny, te okiennice, te okna. Jak zobaczyłam na dniach otwartych Filjana Wenecję, się zakochałam. Weszłam i wiedziałam, że no, to musi być mój dom, ale był za mały, za niski, za mały. No jednak potrzebuję przestrzeni, a tutaj mam piękny teren, więc przeszliśmy do domu obok, do Mediolanu i tam było wysoko, bardzo ładnie. No kurde, świetnie. Gdyby tak się dało wziąć ten Mediolan, ale zrobić go o wyglądzie Wenecji, to by było idealnie. I to było 7 września, rok temu, urodziny mojego męża. Podeszłam do pana Tadeusza, który sobie stał tam spokojnie z boczku i mówię: proszę pana, czy można ten dom zrobić o wyglądzie tego? A pan Tadeusz tak sobie stoi, u nas wszystko można, wszystko się da. Ja mówię, no tak, wszystko można, wszystko się da, to drukuje pan umowę. On tak spojrzał na mnie trochę jak na wariatkę. Mówię, ale jak umowę? Ja mówię, no normalnie wkłada pan papier do drukarki, pan drukuje. <laughs> Chyba nie bardzo wierzył, że ktoś, kto przyjechał pierwszy raz, zobaczył pierwszy dom i już podpisuje umowę, ale tak faktycznie było. Zakochałam się, no i mam swój, no spójrzcie, no przepiękny. I słuchajcie, jeszcze jedną rzecz chciałam wam powiedzieć, że oprócz pana Tadeusza w firmie Filjan są przecudowni, najlepsi, fantastyczni dekarze. Pan Jarek i pan Adam. Jeżeli oni do was przyjadą na budowę, to będzie wszystko naprawdę idealnie zrobione.